Mój plan na Gruzję był prosty. Chciałem zobaczyć w kolejności od najtrudniejszego Omalo, Shatili i Kazbegi. Najpierw pojechałem na e, całodniową wycieczkę do Kazbegi. Następnie udałem się do e, Omalo z grupą e, Gruzinów. E, takim samochodem terenowym tam żeśmy pojechali. E, w Omalo <laughs> zrobiłem wycieczkę konno do Szenako. Pierwszy raz na koniu jechałem. I później z Omalo zjechałem w dół z parą niemieckich turystów i z ich gruzińskimi przewodnikami, a następnie z nimi pojechałem znowu do Kazbegi. Tam w miejscowości Dżuta przeszliśmy szlakiem niebieskim, taką, taką zrobiliśmy sobie pieszą wędrówkę. No a teraz przyjechałem na wycieczkę do Shatili. Także plan mój zrealizowałem na sto trzydzieści trzy procent. Dzięki Ci, Kuba. To właśnie Kuba z polskiego hostelu Villa Opera w Tbilisi no, umożliwił mi zrealizowanie mojego planu.